To będzie bardzo błyszczący i migotliwy odcinek. Myślę sobie zresztą, że do niego świetnie pasowałaby kreacja, o której już Wam zupełnie niedawno opowiadałam, taka mm, czarno-różowa. Zresztą podrzucam Wam link, możecie sobie ten odcinek właśnie z tą sukienką przypomnieć. A te, które zobaczycie dzisiaj, będą się błyszczeć na bardzo różne sposoby. Zobaczycie, jak ten błysk i ten blask można osiągnąć. A zatem będą to dwie czarne, jedna krótsza, druga mm, dłuższa i granatowa sukienka. No to zobaczcie, jak się prezentują. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Przed Wami sukienka dla pań hmm, z długimi albo ładnymi nogami, bo jak widzicie, na mnie jest ciutkę za krótka, ale myślę, że jeżeli ktoś będzie miał tak no mniej niż ja, no tak powiedzmy do metra siedemdziesiąt, ja mam metr siedemdziesiąt cztery, no to będzie ta sukienka dla niego idealna. No dla mnie jest ciuteńka za krótka, myślę, że miałabym problem, żeby się w takiej pokazać, no chociaż rajstopy się do tego założy, jakieś ciemniejsze to i z tym problemem sobie <laughs> chyba można poradzić. Co jest fajne w tej sukience? To, że jest taka trochę grzeczna na górze, bo zobaczcie, ma taki jakby haftowany kołnierz, więc on sprawia wrażenie takie nobliwe lekko. No a najfajniejsze rzeczy dzieją się na dole, <laughs> czyli ten, ta długość, właściwie krótkość tej sukienki jest tutaj ciekawa. Mamy też oczywiście ozdobione takim jakby lekkim haftem, koronką jasną rękawki. No i najważniejsze jest oczywiście ten błysk, który mamy w tej sukience. Myślę tutaj o tych takich nieregularnych łatkach. Zwróćcie uwagę, że to tak by można było o nich powiedzieć, ponieważ to ani nie są cekiny, to nie jest wypukłe, ani tak naprawdę kropki, to są takie łatki, bo one mają taki nieregularny kształt. Ciekawa jestem, czy takie rozwiązanie na sukience Wam się podoba. No i oczywiście oprócz Andrzejek, myślę, świetnie by się sprawdziło też na um, Sylwestra. Ale może macie jeszcze inny pomysł, gdzie taka sukienka spełniłaby swoje zadanie. Dajcie mi znać w komentarzach. Myślę, że gdybyśmy w tej sukience całą ją mieli z takich mieniących się drobnych cekinków, no to by była kula dyskotekowa jak nic i można by było od niej dostać oczopląsu, tak? Tylko te marszczone rękawki powodują nam <laughs> to, że przykuwają uwagę, ale to dobrze, bo resztę sylwetki możemy sobie zbudować tutaj taką dopasowaną sukienką i tak się właśnie dzieje, że tak naprawdę tym, co nadaje taki imprezowy charakter tej sukience, no to są te rękawy, bo tak byłaby po prostu granatową, uroczą, taką trochę nawet szkolną, bym powiedziała, <laughs> sukienką, bo ani dekoltu tutaj specjalnie nie ma, ani jakiejś przesadnej krótkości.
Ale właśnie tego imprezowego charakteru dodają jej, jak widzicie, rękawy. Więc ja już nic więcej błyszczącego specjalnie do niej nie dodałam, ale myślę, że gdybyśmy postawili też na przykład na błyszczące buty do tej sukienki, to efekt takiego blasku i błysku mógł być spotęgowany. Ja tutaj chciałam, no właśnie, żeby to rękawy grały, że tak powiem, pierwsze skrzypce. Dajcie mi znać, gdzie jeszcze oprócz Andrzejek, no i może Sylwestra taką sukienkę można by było założyć, na jaką okazję. Bo wydaje mi się, że można by było więcej takich okazji, właśnie takiej propozycji znaleźć. No to czekam na Wasze komentarze. Daję Wam chwilkę, żebyście się przyzwyczaili do tego, w jaki sposób błyszczy ta sukienka. No i drugi krok jest taki, że sprawdźmy, co to właściwie tak naprawdę jest. A jest to, moi drodzy, nie mniej, nie więcej, właściwie są to hmm, motylki. Takie sympatyczne motyle, które przysiadły sobie na tej sukience. I czarny pasek tutaj dodatkowo jeszcze wysmukla sylwetkę, lekko podniesiona talia. No tą talię nam w ogóle buduje, jeżeli mamy problem akurat z tymi fragmentami ym, naszej sylwetki. No i co? Sukienka jest welurowa z rozporkiem, ale myślę, że do przyjęcia ten rozporek, on tutaj nam nic tak naprawdę nie pokazuje, tylko delikatnie nogę. Ja pozwoliłam sobie założyć do tego rajstopy i buty, które są też same w sobie dosyć ciekawe, więc jakby podkreślają taką, taki indywidualny charakter tej sukienki, ale wydaje mi się, że czarne szpilki też jak najbardziej do tej sukienki będą pasować. Ona się tak właśnie nienachalnie błyszczy przez te srebrne motyle. No jest taka typowo zimowa sukienka, tak trzeba przyznać. Jeżeli lubicie tego typu sposób na błyszczenie, no to myślę, że ta sukienka Wam się jak najbardziej spodoba. No i co? Który ze sposobów na błyszczenie spodobał Wam się najbardziej? Ciekawa jestem, czy to błyszczące rękawy, czy motywy, albo jakieś nietypowe błyszczenie przypadło Wam najbardziej do gustu. No i koniecznie dajcie mi znać, w której z tych sukienek najchętniej Wy poszlibyście na Andrzejki. I już dziś zapowiadam, że tak mi się spodobało błyszczenie na różne sposoby, że postanowiłam przygotować jeszcze jeden taki odcinek, ale o sukienkach jeszcze bardziej błyszczących. Jak to możliwe? Ano tak, że to będą sukienki sylwestrowe. No to dziś już Was na niego zapraszam. Jeśli nie chcecie go przegapić, no to pamiętajcie, że możecie zasubskrybować ten kanał, żeby kolejne odcinki same Wam się przypominały. No i co? Możecie też zaglądać rzecz jasna na inne strony, na których Marta Fotki Warta na Was czeka, a zatem na Instagram, na grupę PLUSSAJZKI, na której jak zawsze mnóstwo różnych propozycji dla pań z krągłościami się mm, znajduje. Myślę, że tam różne podpowiedzi, inspiracje dla Was przygotowuję. Zaglądajcie też na Vinted, czyli na moją taką wyprzedażową stronę, gdzie różne stylizacje gotowe do zgarnięcia na Was czekają. Staram się je wrzucać co weekend, więc nie może Was tam też zabraknąć. O wszystkim, gdzie jeszcze jestem, jak możecie mi pomóc na przykład rozwijać to, co robię, chociażby stawiając mi kawę, też możecie, no właśnie, na dole poczytać, bo tam linki do najróżniejszych stron, gdzie jestem obecna. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku. Już teraz gorąco i serdecznie Was na niego zapraszam.
I do zobaczenia, pa pa!